Siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj zaczynamy rozbieranie silnika. Tak to wygląda. Tutaj będziemy sobie odkładać części, jakieś drobne śrubki. I co, po kolei. Najpierw zdejmiemy sobie aparat zapłonowy, który, jak już wspominałem, tutaj jest założony od Skody 120. Taka była konieczność. Oryginalny aparat jest w kiepskim stanie. Tu mamy przewód podciśnienia. Dobra. To zdejmujemy. Tak. No trzeba było się ratować, że tak powiem, właśnie w taki sposób, czyli zakładając aparat zapłonowy od Skody, co pozwoliło tak naprawdę odpalić ten silnik kiedyś tam. No proszę bardzo. Da się i na aparacie zapłonowym ze Skody jeździć ogórkiem, jakby ktoś potrzebował. Co śmieszniejsze, ta mocowanie tutaj jest identyczne, także no ciekawa sprawa, naprawdę. Tu będzie trochę zabawy z tym wszystkim, podejrzewam. Tak to wygląda. Silnik jest na takim wózku, żeby było łatwo tutaj się dostać i łatwo go przemieszczać po garażu. Także jakieś tutaj po kolei te patenty będziemy odkrywać pewnie.
Ale też ten film później powinien mi się przydać przy składaniu silnika. No jakieś, wiecie, niby wszystko powinno być w książce, ale ja to będę robił pierwszy raz. Totalnie. W ogórku oczywiście. No ale miejmy nadzieję, że to się powiedzie. Cyk. Śrubka na miejsce na razie, żeby było wiadomo. Tak, no tutaj będzie sporo zabawy, bo ten układ wydechowy on jest praktycznie na stałe zrobiony i no nie będzie to zbyt proste, żeby go odkręcić. Tu tamto jedna blacha jeszcze gdzieś została. Trzeba będzie ją przywieźć, bo to wszystko pójdzie potem do, wiecie, najpierw do wypiaskowania, potem do ocynku, potem do malowania z powrotem. No i co? Możemy tutaj się zająć też tym. No sobie już przewody paliwowe zdejmiemy. Robię to tak specjalnie w tym miejscu tutaj, żebyście lepiej to widzieli. Żeby lepsze światło tu było. No tylko pogoda słaba, ale to nam nie przeszkadza raczej. Jest garaż, można robić. Sam jestem ciekaw, jak to wszystko pójdzie. Miałem wcześniej do czynienia z silnikami rzędowymi starych rozwiązań. Z nowszymi nie miałem do czynienia, także no nie wiem, zobaczymy. Co tu mamy? 13. Tu gaźniczek oczywiście też cały rozbierzemy. Wszystkie nowe uszczelki damy, sprawdzimy, jak wyglądają dysze, jak wygląda przepustnica, luzy i tak dalej, i tak dalej.
Każdy możliwy podzespół tutaj będzie sprawdzony, naprawiony, wymieniony. Po to tylko i wyłącznie, żebyśmy mogli tym samochodem jeździć bez awarii. A nawet jeżeli się coś zepsuje, to przynajmniej będę wiedział, gdzie ewentualnie należy szukać problemu. No bo jak się to zrobi samemu, no to wtedy, wiecie, człowiek ma pojęcie, gdzie, co i jak się znajduje, co się może wydarzyć ewentualnie. Także tak to wygląda. No i po kolei będziemy sobie tutaj te rzeczy demontować. Czekajcie, żeby tu się nie zalać. Jak to wygląda? No zasyfione okropnie. Czy jest luz? No nie jest źle. Solex 12V 30 PICT2. Solex 30. Ok. Dobra, gaźnikiem się będziemy zajmować w odrębnym filmie. Zobaczmy, co tutaj mamy dalej do zrobienia. Tu jest wentylator. Ciekawe, czy ja go odkręcę od tego, czy nie odkręcę. No, tu jest taki kawałek blaszki. To jest całe sterowanie. Też trzeba będzie rozebrać. O, tutaj są puszki od... To nie wiem, czy się uda uratować, bo to jest wszystko luźne. Wątpliwa sprawa. Więc raczej ten układ wydechowy pójdzie nowy, no bo to jest już agonia. Zobaczcie. Dobra, czy my możemy jakoś się do dolotu dobrać?
Tu się dobierzemy, ale jak to tu wygląda? Tak se to wygląda. Dobra. No to już się... Co tam dzwoni? Jakiś pierścień? Z tego to już wiele nie będzie. No myślę, że to się jakoś uda uratować. Kręcimy sobie.
Ale sprzęgiełko pójdzie do śmieci. No dobra, na razie tutaj. Cyk. Co nam tu blokuje? Do śrubek. Dobra.
To, jak się domyślam, jest chłodnica oleju. Dobra, będziemy potem się zastanawiać, jak to zdjąć. To może być na razie. A to. Czy to możemy zdjąć? Chyba możemy. 13. I jazda.